Witam, nazywam się Małgorzata Prażmowska, prowadzę program Metamorfozy. Mój dzisiejszy występ wiąże się ze zbliżającymi się Mikołajkami. Właśnie z tej okazji moi redakcyjni mężczyźni przygotowali mi taką niespodziankę. Nasz program spełnia marzenia wszystkich kobiet, moje właśnie się zrealizowało. I choć jest to fikcyjny ślub, to naprawdę kosztował mnie bardzo dużo stresu i bardzo dużo nerwów. Pragnę Państwa zagwarantować, że wszystkie zgłoszenia, jakie otrzymujemy, są przeze mnie rozpatrywane. Niestety, ale zgłoszeń jest tak dużo, że na każdego maila nie jestem w stanie odpowiedzieć. Od dzisiaj panie nie będą tylko ubierane w ubrania codzienne, ale również w suknie ślubne i wieczorowe. Panowie również mogą zgłaszać się do naszego programu. Wystarczy, że wyślą swoje zgłoszenie z koleżanką, z żoną, mamą, siostrą i również zostaną poddani metamorfozie. Chciałabym podziękować wszystkim naszym stylistom, ponieważ bez nich program nie miałby sensu. Mam na myśli Noemi z salonu fryzjerskiego, która z każdego kosmyka jest w stanie wyczarować prawdziwe cudo. Pani Alicji z salonu kosmetycznego, która nie tylko z twarzy naszych kandydatek stwarza prawdziwe dzieła, ale również przekazuje bardzo praktyczne porady. Pragnę również podziękować pani Uli z butiku Image, która ubiera nasze kandydatki w modne stroje, pani Monice z salonu sukien ślubnych Juliet, która nie tylko wypożycza nam takie piękne kreacje, w którą ja jestem dzisiaj ubrana, ale również dba o paznokcie naszych uczestniczek. Pani Beacie z salonu Gabriel Moon, która dzisiaj po raz pierwszy wypożyczyła nam garnitur, ale jak widać jest po prostu świetny, więc na pewno nawiążemy jakąś dłuższą współpracę. Chciałabym również podziękować panu Jarkowi Winiarskiemu, naszemu fotografowi, który robi dla nas tak wspaniałe fotografie, które Państwo na bieżąco, mam nadzieję, śledzicie na naszym portalu. Ale również stwarza on taką atmosferę, że wszystkie kandydatki czują się bardzo swobodnie, nie krępują się i te zdjęcia również dzięki temu, że atmosfera jest taka idealna, wychodzą tak doskonale. Pragnę również podziękować restauracji Sphinx i restauracji Espresso, które są takim uwieńczeniem dnia smacznym. Zapewniam, że smacznym, ponieważ jestem przy kolacji z naszymi uczestniczkami i słyszę, co mówią i jak komentują. Państwo z pewnością wiecie, że nasz program, naszą redakcję tworzą młodzi ludzie i naszym atutem jest to, że nasze pomysły możemy realizować. Mam nadzieję, że z dobrym skutkiem, przynajmniej my tak uważamy i sugerujemy się Państwa opinią. Także zapraszam do zaglądania na nasz dziennik, zapraszam do zgłaszania się do naszego programu.
Dziękuję.